Fragment z Ewangelii Świętego Jana, rozdział dziewiętnasty. Kiedy Jezus ujrzał matkę i stojącego obok niej ucznia, którego miłował, rzekł do matki: Niewiasto, oto syn twój. Następnie rzekł do ucznia: Oto matka twoja. I od tej godziny uczeń wziął ją do siebie. Wracają dzisiaj do nas słowa Chrystusa wypowiedziane z wysokości krzyża: Oto matka twoja. Jezus mówi każdemu z nas: patrz na Maryję, bądź z nią w swych zmaganiach. Ona z wielką godnością stoi pod krzyżem. Jest pełna wiary. Stawia czoło ogromnemu bólowi, jaki ją przenika, i daje nam wspaniałą lekcję. Dzisiejsze wspomnienie ukazuje nam Najświętszą Maryję Pannę Bolesną jako tę, co jest ściśle złączona z męką Syna. Tak jak była z Nim we wszystkich kolejach Jego życia, Jego ziemskiej misji, tak jest z Nim u kresu tej misji, u stóp Golgoty. Proroctwo Symeona, Twoją duszę miecz przeniknie, spełniło się, wiążąc Maryję z cierpieniem Jezusa, pozwalając jej wnikać coraz głębiej w tajemnicę krzyża. Ona, matka bolejąca, stoi pod krzyżem Syna. Nie koncentruje się na sobie w bólu, ale na tym, jak okazać serce ukrzyżowanemu, jak być z Nim, być dla Niego. Ona nie tylko jest zatroskana, współczująca, ale jest też bolejącą matką, która przeżywa ogromny ból swego serca. Nieraz doświadczaliśmy duchowego osamotnienia, myśleliśmy, że nikt się nami nie interesuje, że nawet Bóg nas zostawił. Tymczasem prawda jest zupełnie inna. To nie Bóg zostawia człowieka, to człowiek zostawia Boga. Nie szuka Jego bliskości, właśnie wtedy, kiedy czuje się opuszczony. Potrzebuje Jego bliskości. A my zostawiamy Boga, zwłaszcza wtedy, kiedy uważamy, że jesteśmy mocni, pewni siebie. Często później poszukujemy drogi do Boga, ale czynimy to często po omacku. Módlmy się, byśmy umieli w naszych zmaganiach stanąć przy Maryi, przy jej pełnym bólu, zranionym obliczu. Prośmy, by ona stanęła też przy nas, jak była przy Jezusie na Golgocie. Wołajmy o coraz głębsze zaufanie w pomoc i opiekę Maryi. Właśnie szczególnie wtedy, gdy zbierają się nad nami ciemne chmury.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi.
Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę Śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków.
O mój Jezu, przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.